Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Czym jest to jarzmo? Bo to jest chyba najbardziej ciekawe w tym tekście. Jarzmo to jest niewola. To jest chodzenie tam, gdzie się nie chce. To jest chodzenie tam, gdzie ktoś chce. Gdzie ktoś cię prowadzi. Jesteś jak niewolnik, który już nie ma swojej woli. Już nie idzie za swoją wolą, tylko idzie za wolą Pana. A Jezus nie jest złym Panem, nie jest faraonem, nie jest kimś, kto chce nas zniewolić. Dlatego mówi, że jego jarzmo jest słodkie. No bo jak ktoś by mi nałożył jarzmo na moje barki, a ja bym się z tym nie zgadzał, to to nie byłoby słodkie, to to byłaby gorycz dla mnie. Buntowałbym się przeciwko temu. I nawet gdyby ktoś mnie zmusił fizycznie, żebym poszedł za nim, to bym poszedł fizycznie, ale duchowo nie. Moja dusza cierpiałaby. I ciało też oczywiście. Cały bym cierpiał. I byłoby to dla mnie goryczą, lamentacją. A Jezus mówi, jak przyjmiesz na siebie moją niewolę, to to stanie się dla ciebie słodkie. Przykład. Izraelici w Egipcie jedli cebulę i czosnek i za tym tęsknili. A Bóg dał im na pustyni mannę, która była słodka, jak placek z miodem. Faraon ich żywił czosnkiem i cebulą, a wiemy, że to nie są zbyt takie przyjemne pokarmy. Kto ostatnio obierał cebulę, ten wie, że łzy same lecą, nie? Kto jadł ostatnio czosnek, bo był chory, przeziębiony? Wie doskonale, że ciężko jest to pogryźć i połknąć. I wyobraź sobie, że to jest twój pokarm.
Nie tylko w czasie choroby, 5 dni, tylko całe życie. No ale tęsknisz za tym. No tęsknimy za niewolą grzechu. Bo nie ufamy Jezusowi. A Jezus mówi, pójdź za mną, nałożę na ciebie ciężar. On będzie lekki. Będziesz nosił to brzemię, będziesz nosił to jarzmo. Z jednej strony to będzie słodkie i będzie lekkie. Kobiety boją się ciąży. Będę brzemienna, będzie mi ciężko. A kiedy już stają się ciężarne, brzemienne, kiedy przyjmują już to błogosławieństwo, to potem cieszą się z tego powodu, a jak dziecko umrze, to płaczą i lamentują. Umarło moje dziecko. A kiedy dowiedzą się, że dziecko jest chore, to potrafią zrobić wszystko, żeby uratować to dziecko. Nawet niektóre niestety potrafią się zwrócić do demona, żeby demon ratował to dziecko. Bo zapomniały o tym, że Bóg może uratować człowieka szybko. My w to nie wierzymy. Nie wierzymy, że Boże działanie jest szybkie, natychmiastowe. Wolimy brać chwilówki u faraona. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, bo mówię teraz językiem takim przenośni. Grzech daje nam szybkie działanie. A łaska Boża też. Tylko że trzeba zrobić te 5 warunków dobrej spowiedzi. Ja jak poszedłem do spowiedzi, 10 lat nie chodziłem do spowiedzi. Wszystko mnie bolało. Cała dusza. I ciało też. To po 10 latach, jak poszedłem do tej spowiedzi, a miałem wielkie opory, poszedłem, przyjąłem to jarzmo na siebie, ten wstyd mówienia tych wszystkich rzeczy, przyznawania się na głos do tego wszystkiego. Jak to zrobiłem, to wiecie, jak mi było lekko, jak słodko. Cieleśnie nie jest lekko i słodko. Cieleśnie starzejemy się, umieramy. No nie ma co się oszukiwać.
Różne dolegliwości na człowieka spadają, bo człowiek się starzeje. Ale dusza zawsze będzie miała w sobie słodkość i tą lekkość, jeśli pójdziesz za Jezusem. Tylko uwaga, tutaj jest jeszcze taka pułapka. Nie możesz pójść za Jezusem prywatnie. Nie możesz pójść za Jezusem tak w sposób bezpośredni. Ty i Jezus, Jezus i ty. Nie, nie, nie. Bo możesz trafić na kogoś, kto nie jest Jezusem, kto się podaje za Jezusa. Więc Jezus zostawił Kościół, żeby człowiek nie miał wątpliwości, że Jezus działa w jego życiu. Bo można pójść za jakimś fałszywym prorokiem, fałszywym uczniem Jezusa. No i stan takiego człowieka będzie jeszcze gorszy. Może się nawet okazać, że będziesz bardziej winnym piekła niż ten, który cię prowadzi. Tak jak to Jezus wyrzucał faryzeuszom. Twój guru może cię zaprowadzić do piekła i będziesz w gorszym stanie niż guru. Jezus zostawił Kościół, zbudował Kościół, sam o tym powiedział. W Biblii jest to zapisane. Zbuduję Kościół na tobie, Piotrze, bramy piekielnego nie przemogą. Tam człowiek doświadczy właśnie tego ukojenia duszy, tej słodkości i lekkości. A ktoś może teraz powiedzieć, gdzie słodkość i lekkość? Człowieku, gadają takie bzdury. Niektórzy księża, że nie da się tego słuchać. To prawda. Wiele kazań jest mówionych tak od czapy, tak żeby coś powiedzieć. No i są tacy ludzie też w Kościele. Ale przecież to nie są jedyni ludzie w Kościele. Kościół to nie jest tylko to, co ty dzisiaj widzisz. To, na co ty dzisiaj patrzysz swoim okiem krytycznym i dobrze, że tak patrzysz. Kościół to jest 2000 lat tradycji, historii. Patrz na ojców Kościoła. Patrz na świętych, błogosławionych. Może ich dzisiaj tak nie widać jak kiedyś, ale oni są przecież, są cały czas w tym Kościele. Możesz się do nich zwrócić, możesz ich naśladować, możesz słuchać ich kazań, ale uczestnicz w życiu Kościoła.
Ja modlę się, żeby kazania się kończyły jak najszybciej, bo często trafiam na słabe kazania. Ale jak się skończy kazanie, no to później już jest uczta. Oczywiście jest też ofiara, ofiara Chrystusa. Ale wtedy już moja dusza jest właśnie, doświadcza tej słodkości i lekkości. Spotykam się z Chrystusem, który bierze na siebie mój grzech, który mnie pociesza, pociesza moją duszę, moją nieśmiertelną duszę, bo nasze dusze są nieśmiertelne, powinniśmy o nie dbać, a o nich często zapominamy, bo myślimy o ciele. Ciało boli. Jak ciało boli, no to trzeba coś zrobić, jakąś tabletkę wziąć jakieś lekarstwo, coś dla spokojności, tak? Jak to Pawlak tam brał coś tam dla spokojności. Może jakiś alkohol, narkotyki, papierosy. Pobiegam sobie trochę. Poczuję się zmęczony, wtedy jak człowiek zmęczony, to tak potrafi odpocząć, nie? No, dbamy o to ciało, a o duszę nic kompletnie. Nie znamy nauki Jezusa. Na Kościół patrzymy tylko przez pryzmat skandali, a nie przez pryzmat tego, co Jezus złożył w Kościół. I przez Ducha Świętego jest to ciągle żywe, bo Duch Święty ożywia ten Kościół, jest duszą Kościoła. A my chcielibyśmy no tylko cieleśnie się najeść. Zapominamy często o tym, co Bóg dla nas robi. Mamy krótką pamięć. A Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Ja was pokrzepię, szybko was pokrzepię, tylko zróbmy to na Jego warunkach. Nie szukaj bezpośredniego kontaktu z Jezusem, bo wyjdziesz z tego w tragiczny sposób. Bo może się okazać, że nie spotkasz się z prawdziwym Jezusem, tylko ze złym duchem, który udaje Jezusa.
I wtedy nie będzie pokrzepienia duszy. Będzie może nawet zniewolenie, opętanie, choroba psychiczna. Zobaczcie, jak wielu ludzi ma problem z depresją. Depresja jest nazwana chorobą duszy. Dlaczego tak wielu ludzi choruje na chorobę duszy? Bo oddalili się od Chrystusa, bo gardzą Kościołem. I potem nie są mocni, nie są mężni, są słabi. Kiedyś mówiłem o czymś takim jak brak skóry, że człowiek jest taki delikatny, łatwo go obrazić, zranić, bo nie ma w sobie tej skóry, nie ma na sobie tej skóry. Wszystko go rani, jest taki ranliwy, taki emocjonalny, uczuciowy, taki słaby duchowo. No i żeby wzmocnić człowieka, to trzeba dać mu skórę. Nałożyć na niego skórę. Bóg chce cię ubrać w czystość, nałożyć na ciebie szatę usprawiedliwienia, czystą szatę, czyli zadbać o twoją duszę. No i wtedy jesteś taki mocny. A co robią dzisiaj ludzie, którzy odrzucają Jezusa albo odrzucają Kościół, więc jak odrzucasz Kościół, to odrzucasz też Jezusa i idziesz za nim tak po swojemu. Co robią ludzie, żeby wzmocnić tą swoją skórę? Zobaczcie, tatuują się. Nie tylko jeden tatuażyk, całe ciała tatuują. A tatuaż sprawia, że ta skóra jest taka mocniejsza. Mówię oczywiście też tak alegorycznie. Tatuaż powstaje w wyniku bólu. No i człowiek czuje ten ból. Ale wychodzi jakiś obrazek, jakieś symboliczne wizerunki, które coś tam symbolizują. No i człowiek czuje się silny fizycznie, bo ma tatuaż, kolejny, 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 ale duchowo cały czas jest słabiutki, bo nie idzie do Chrystusa. Więc cały czas myśli o cielesności, o tym, jak się cieleśnie podrasować. Sześciopak, czteropak, nie wiem, ośmiopak, płaski brzuch, naciągnięta twarz, może zmiana nawet koloru oczu, zmiana koloru włosów, paznokcie, już takie, nie?
Że nawet w nosie chyba się nie da podrapać. Albo gdzie indziej. W uchu. Po co taki paznokieć? No dobra, taki, nie? Ale po co takie paznokcie? No bo szukam pomocy, bo mnie życie boli. Muszę coś zmieniać w sobie. Muszę się tworzyć na nowo. Zamiast przyjść do Jezusa w kościele i natychmiast doświadczyć tego pokrzepienia, tego ukojenia. Znajdziesz ukojenie dla swojej duszy. A jak dusza twoja będzie zdrowa, to ciało będzie lżej umierać. A umieramy codziennie. Nie ma innego sposobu na ratunek. Tylko taki. Jezus tego nie zmieni. Wymyślił to i tego nie zmieni. My możemy tylko to przyjąć. Możemy przyjąć to jarzmo. Jarzmo nałożone z góry na nas. Czyli ten ciężar bycia niewolnikiem. Stajesz się niewolnikiem Jezusa, a On cię nie zniewala, tylko cię uwalnia. I jesteś lekki, jesteś słodki, jak nasz Pan. Ale do tego trzeba pokory i cichości. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, czyli czystość. Bez buntu, bez marudzenia, bez narzekania, bez zamartwiania. I dojdziesz do zdrowia. Do zdrowia duszy, bo dusza jest nieśmiertelna, zadbajmy o nią. A ciało i tak umrze. Chyba że wcześniej dostaniemy nowe ciała. Chyba że nie umrzemy i doświadczymy paruzji. Może tak, może nie. Ale jeśli ciało umrze, to dostaniesz nowe. Już takie uwielbione. Takie jak Chrystus ma. Więc nie myśl o ciele, myśl o duszy. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro. Z Panem Bogiem i pozdrawiam.